Witaj na kanale Dzieciaki Testują. Dziś zajrzymy do numeru magazynu LOL Surprise od wydawnictwa Media Service Zawada. My otwierałyśmy już wydanie specjalne magazynu i tam były perłowe rzeczy i tu już widzę też są. Myślę, że będą z tej samej serii co tam. Oczywiście widać już, że jest to coś innego, żeby nie było, że się powtarza, ale do kolekcji z zestawem z magazynu, z wydania specjalnego magazynu L O L. Tutaj na górze wrzucę link do rozpakowania. Możesz zajrzeć od razu, jeśli jesteś ciekaw, co tam było w tamtym magazynie. Tutaj mamy cenę listopadowo-grudniowy, więc pewnie niebawem zniknie z kiosków, więc póki jeszcze jest, zobaczymy, co się kryje w środku. I tutaj na tylnej części okładki magazynu mamy zapowiedź kolejnego numeru od dwudziestego czwartego stycznia, czyli mamy jeszcze trochę czasu na zakup tego grudniowego. Wow, co ja tutaj widzę, za chwilę się przyjrzymy prezentom. Najpierw zobaczymy, co się kryje w środku. Oczywiście mamy co nieco do czytania i mamy dużo zadań do rozwiązywania z laleczkami L O L w roli głównej, labirynty, kolorowanki, jest plakat, znów kolorowanka i dużo innych zadań, które chyba każda dziewczyna lubi, co? L O L-owe zadania, tak jest.
Gdzie mnie kolorowanki?
Musimy narysować laleczkę. To nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać.
Ja ją przerysuję.
Nie podglądamy, tam na końcu mamy rozwiązania, a tak wygląda prezent. Perły z klasą. Tak, to jest pasująca bransoletka do naszyjnika z wydania specjalnego. Otworzymy i się przyjrzymy z bliska.
Też zmieniają, perły zmieniają kolor spraw.
Też zmienia kolor, tak jak naszyjnik. Prezenty już wyjęte z opakowania. Mamy zestaw naklejek L O L i mamy dwa pierścionki plastikowe z laleczkami oraz bransoletkę na gumeczce. Ona jest z tej samej serii, poczekaj Olisiu, z tej samej serii, z jakiej był naszyjnik. Ona też zmienia kolor, więc jest to fajny komplet, wydanie specjalne oraz regularny numer magazynu L O L. Tak wygląda okładka grudniowego do dwudziestego stycznia dwudziestego czwartego. Jest dostępny ten magazyn w kioskach, a wydanie specjalne w poprzednim filmie. Tu na górze jest link. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.